Użytkownik małpka 8.
Aż sobie Kamilka Steinbacha trzeba przypomnieć.
Hello Kitty, Hello Kitty.
O!
Ciekawe to jest.
Dobra, to by... No, to już są trzy umiejętności chyba do Champion...
Dobra, tu mi Milfiara zejdzie.
Do Champion Brylson
Siema,
O, ale
możliwe.
misiu.
<laughs> dorzuć to.
Flash, kurwa, dobra, już chuj.
No nie!
Flash i tu!
No i to chciałem.
Ej, dawaj, Łukaszek, kręć!
No ale za późno to powiedziałeś.
Ale to musisz patrzeć na mapę.
Nie no, ty idioto. No kurwa, teraz wracaj tu.
No i widzisz? A, dobra, teraz to cię zostawiam.
Ale idiot.
Nie, pierdolę.
O.
Drużyna się sypie.
Nie jest talon, już se łazi gdzie chce.
No się sypie. Kurwa, sama z siebie.
To jest skacze idiota.
<laughs> Co wy macie? To grabuj ją!
Ale nie mam życia.
Trudno, poświęć się.
Spierdalaj.
Już raz poświęciłeś kolegę.
No. Raz jak się poświęciłem.
No i patrz, no mówiłem.
Kurwa, jak ty tego Thresha jeszcze nie zajebałeś? Kurwa, co ty?
Nie ma talona, długo mówię.
O. Ty tego kurwa głaskałeś po czułku?
Nie macie klara. No przecież uciekł.
On przecież życia nie miał. On był kurwa na kichnięcie z nosa.
Dobra, ma dwóch, a ty się ten unosi.
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊。
O kur...
No, Łukaszek, ale obszedł.
No, dlatego...
Pierdalaj, kurwa, co chciałeś wziąć.
Dobra.
No a teraz już sprzedał, teraz już sprzedał.
Ty, bo <laughs> biorą.
Teraz to spierdalam, kurwa. No więc zobaczcie, spierdalasz tylko. A, jebać się. Kurwa, bo smok ważniejszy od supporta.
No, nie oddaj. O.
No, w sumie tak.
Pierdol się.
Co wy robicie, ty?
<laughs>
Kurwa, składam item.
Nie. Na razie to ciebie składają, chciałem zauważyć.
Nie no. Dobra, weź to puszuj, kurwa.
Mnie też składają, to jest ten problem.
No nie spuszuję, bo tu... <laughs>
O, Lucja, o!
Nie, to słyszał.
No.
A dzięki.
<laughs>
Kurewka jebana. Nie no, ona akurat ten... Ona się tak leczy z W i z Q, nie, że to jest chuj. W lesie. Dobra.
Ajajaj.
Jak raz będę w walce, więc możemy się bić. Walka to widzę, że po chuju.
3 sekundy klikałem pod R, nie mogłem.
Masz coś? Macie coś?
Nic nie mam.
Ale to są mędy, oni we mnie wchodzą, że jestem miękki.
Dobra.
Ojej, oj. Jakie bo...
No właśnie, a w ciebie nie wejdą już.
Dobra, drużyna sprzedana, ale się opłacało.
Odciągnąłem Walimisia.
Toż dobra, ten tam kosi.
Dobra. Jezu, gdyby nie ja, to nic by z
Idę.
Ej, pomoże mi tu kurwa ktoś?
tego nie było.
Halo.
Jestem.
Dobra, dzięki.
Ja wiem, zawsze do usług.
Idę. <laughs>
No, Łukaszek zapierdala, pan robot.
<laughs> Łapanko.
O!
O!
Ja.
Co to kurwa miało być? To wyjebane małe śmiecie, kurwa.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Бар, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Бар, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя.
Idziemy tutaj, chodź, chodź tu, tu w to kółko, chodź. Szybko.
Baba Booey.
Ej, czemu ty ciebie nie wyskoczył?
Nie działa twoje kółko.
Ale ty...